W klasie sześćdziesiątek zdecydowanym liderem był Kacper Wdowiak, który chciał za wszelką cenę udowodnić swoją dominację. Pierwszy wyścig przyniósł jednak niespodziankę. Lidera cyklu wyprzedzili bowiem Kamil Szuta i Olaf Gąsior.
Olaf, bardzo zacięty wyścig, drugie miejsce, w końcu jesteś zadowolony?
Tak, wreszcie się doczekałem podium.
Słuchaj, ale konkurencja tutaj dzisiaj jest naprawdę spora. Kacper Wdowiak, no e, między, między innymi jego wyprzedziłeś.
Tak. Ciężko było, ale zwiększy- zwiększyłem przewagę i wygrałem. Byłem drugi.
Czy liczysz jeszcze na to, że w generalce tam uda się wskoczyć na podium?
No może.
W drugim starcie Kacper znów musiał uznać wyższość Kamila Szuty, który start w Stanisławce może uznać jak na razie za najbardziej udany w całym cyklu.
Kamil, gratuluję ci zwycięstwa. Nie było chyba łatwo dzisiaj wygrać.
No, konkurencja nie była y, łatwa, ale jakoś dałem radę i byłem pierwszy.
No słuchaj, jak się pokonuje choćby Kacpra Wdowiaka, no to chyba trzeba się cieszyć, nie?
Tak. Y, tylko że y, tor był taki fajny, była dobra przyczepność, skoki były bardzo fajne.
Co zadecydowało o twoim zwycięstwie? Dobry start, czy na trasie wyprzedzałeś?
Nie wiem, według mnie jestem y, bardziej lepiej techniczny.
W klasie Open D wystartowało dwudziestu jeden zawodników. Frekwencja znakomita, gdyby nie to, że czasy i umiejętności niektórych jeźdźców budzą podejrzenia, że trafili do nieodpowiedniej klasy. Przypominamy zatem, że Open D to kategoria tak zwanego pierwszego kroku, czyli dedykowana dla absolutnych debiutantów. A tych w Stanisławce nie brakowało.
Dlaczego dopiero teraz pierwszy start, skoro zawody to jest już chyba szósta runda?
Aha. E, Generalnie mam mało czasu, dużo różnych sportów uprawiam, także generalnie brakuje mi weekendów ogólnie.
Jesteś z Radomia, to kawałek drogi, żeby przyjeżdżać na Lubelszczyznę, ale
Dokładnie to jestem z Kozienic, także w sumie nie jest daleko, sześćdziesiąt kilometrów, czyli bym powiedział, że raczej, raczej całkiem blisko.
pierwszy start zachęcił do tego, żeby tu przyjeżdżać na każde eliminacje?
Myślę, że tak, myślę, że będę się pojawiał, jeśli czasu wystarczy, jak najbardziej.
No wspomniałeś, że uprawiasz dużo różnych sportów, no to zdradź trochę tego, co oprócz motocrossu.
Znaczy, no, parę lat temu ścigałem się w rajdach, później miałem przygodę z supermoto, a ogólnie ścigam się w wyścigach płaskich taką sto dwudziestką piątką, Pucharze Hondy. No a do tego jeszcze skoczę, skaczę ze spadochronem, także ogólnie mam strasznie zajęte weekendy, ale, ale bardzo mi się tutaj podobało i będę starał się przyjeżdżać, bo to jest świetna zabawa.
Te zawody nazywane są zawodami dla debiutantów. Ty pierwszy raz jesteś tutaj, debiutujesz. Jak ci się jechało?
Tak, nawet dobrze. Spodziewałem się, że no, mniejszy poziom będzie w klasie D amator, no ale nie źle w pierwszej dziesiątce, raczej się załapałem.
No jak na debiutanta to chyba przyzwoity wynik, bo to nawet nie w pierwszej dziesiątce, zdaje się, że piąte, szóste miejsce?
Coś, coś takiego, na, na czasie miałem ósme miejsce.
E, po raz pierwszy jesteś, a cykl już trwa. Dlaczego wcześniej nie przyjeżdżałeś na te zawody?
Jak, jakoś nie było z kim, nie było czasu, są i inne zajęcia, ale to jest też fajne zajęcie i myślę, że warto przyjeżdżać.
Czyli rozumiem, że motocross traktujesz hobbystycznie typowo?
Tak, i najgorzej było właśnie ten pierwszy raz się skusić, no nie? O tak jechać, nie jechać, ale dał radę.
Od tej pory widzimy cię w takim razie na każdych zawodach.
No, jak będzie y, trochę pieniędzy i czasu, oczywiście.
W klasie Open D najlepszy okazał się Kamil Kosiak przed Tomaszem Kosiakiem i Wojciechem Klimkiem. W myśl nowego regulaminu O M L wszyscy, którzy stanęli na podium w klasie D, w następnych zawodach mają obowiązek startować w klasie C. To chyba dobra decyzja organizatorów. Rywalizacja o końcowe zwycięstwo w klasie M X osiemdziesiąt pięć zapowiada się pasjonująco. Ścisk w czołówce jest ogromny. Pod nieobecność w dwóch ostatnich eliminacjach liderów Maćka Więckowskiego i Kamila Wawera liderem był Gabriel Samlicki. Dwaj znakomici zawodnicy pojawili się jednak w Stanisławce.
Z jakim postanowieniem dzisiaj startujesz?
Dzisiaj startuję z postanowieniem wygrać z Maćkiem i ze wszystkimi konkurentami moimi.
Dzisiaj wyjątkowo mocna obsada, chociażby właśnie wspomniany Maciek.
Tak, dzisiaj skończył się sezon, teraz więcej zawodników przyjeżdża do Lublina, można się pościgać.
Się powoli robią takie mistrzostwa Polski niemalże.
No, można tak powiedzieć.
Maciek, Kamil przed chwilą mi powiedział, że przyjechał tu przede wszystkim z tobą dzisiaj wygrać. E, Dasz mu wygrać?
Nie, nie dam. Tak samo jak on mi też nie da i będzie ostra walka.
Ten tor e, to jest taki obiekt do walki właśnie?
No, jest ten tor, bardzo dobrze jest przyczepny, ale aczkolwiek robią się duże kolejny i no je, będzie trudno.
Sezon e, Mistrzostw Polski dobiegł końca, no to tutaj się okazuje, że takie małe Mistrzostwa Polski sobie robicie.
No tak, tak, jest tutaj trochę, jest Kamil, są koledzy z Sandeco Team i tak się będziemy ścigać.
Ostatecznie lepszy okazał się Kamil Wawer, wyprzedzając Maćka Więckowskiego i Władimira Poliszuka z Ukrainy. Jednak liderem dzięki niezłej postawie i czwartej pozycji w Stanisławce pozostał Gabriel Samlicki.
Czwarte miejsce to chyba nie jest takie do końca, chociaż dla sportowca to się mówi, że najgorsze, ale dla ciebie chyba nie jest najgorsze.
Jednak była jedna pomyłka, mógłbym być na trzecim miejscu, tylko mnie kolega z Ukrainy mnie wziął tutaj po wewnętrznej i jednak czwarte miejsce, a mogłoby być trzecie.
Za czwarte miejsce daje ci punkty do klasyfikacji generalnej. O co będziesz walczył do końca cyklu?
O pierwsze miejsce, na razie prowadzę w klasyfikacji generalnej. Ale teraz nie wiem, czy mi nie, nie, Maciek Więckowski nie wyprzedził.
Na starcie klasy Open C stanęło siedemnastu zawodników. W myśl nowego regulaminu niektórzy poprzednio startujący w Open D. I właśnie jeden z nich okazał się zwycięzcą. To najlepszy dowód na to, że przejście o klasę wyżej nie musi oznaczać rezygnacji z walki o trofea. Marcin Szwarc z Rzeszowa przebojem wdarł się w zeszłej eliminacji na najwyższy stopień podium w klasie D. A w tej powtórzył wyczyn w Open C.
Open D dla ciebie ta kategoria tak trochę nisko sobie zawiesiłeś poprzeczkę na poprzednich zawodach.
No zdecydowanie, nie, nie myślałem, że tak będzie, no ale pierwszy raz w zawodach jechałem, także no, no, no nie myślałem, że tak będzie po prostu. No, też się udało.
No to jak porównujesz Open D, Open C, duża jest różnica w umiejętnościach?
Bardzo duża. Jest duża różnica. Mm, Zawodników jest, wydaje mi się, tyle samo, taka sama liczba, aczkolwiek jest, no poziom jest wyższy w, w Open C.
Jak tak dalej pójdzie, to niedługo cię zobaczymy w tej, w tej klasie dla zawodników z licencją.
Na pewno. Już myślę licencję wyrobić sobie, także planuję się z tą licencją już ścigać.
Drugie miejsce w klasie Open C zajął Piotr Mirek, który dzięki swojej postawie wskoczył na trzecie miejsce w generalce. Pecha miał natomiast lider klasyfikacji Robert Szymański, który kończył wyścigi na dalszych pozycjach. Zmagania w Stanisławce tradycyjnie kończyli ci najbardziej doświadczeni. W połączonym wyścigu klas A i B wystartowało dwudziestu zawodników. Wśród jeźdźców z licencją B w pierwszym wyścigu prowadzącą w generalce parę Jacek Psiuk-Michał Kędziora pogodził Rafał Maciążek.
Pierwsze miejsce gratuluję w kategorii B. Ciężko było?
Tak, bardzo ciężko. A długo nie, nie jeździłem i od pięciu lat jeżdżę sporadycznie, od okazji do okazji. I ciężko, zawsze ciężko jakoś tak. Ale fajna pogoda to bardzo miłe, to pomaga. I tor fajny, w sensie przyczepny, nie kurzy się, nie za ślisko. No to idealne warunki, tak, żeby sobie nie zrobić krzywdy i pojeździć.
W drugim wyścigu wszystko wróciło do normy. Zwyciężył Kędziora przed Psiukiem, powiększając przewagę punktową w klasyfikacji generalnej. Startu w Stanisławce nie mógł odmówić sobie Piotr Więckowski. Prezesa klubu motorowego Cross najbardziej cieszy jednak postawa młodych jeźdźców, których z zawodów na zawody przybywa.
Na każdych zawodach pojawiają się nowe twarze. Taką naszą dumą jest też to, że dziewczyny zaczęły już w, w oddzielnym wyścigu rywalizować między sobą. Wcześniej jeździły razem z chłopakami. I to jest takie pocieszające, że jest rozwój tej dyscypliny sportu i w nowych miejscach możemy ją prezentować.
Właśnie, ten tor w Stanisławce, Eee, to kolejne miejsce, gdzie motocross e, gości. Coraz więcej takich miejsc na Lubelszczyźnie. Czy my jesteśmy takim regionem wiodącym?
No, je, na, nasz klub jest mistrzem Polski od kilku sezonów w różnych dyscyplinach motocyklowych. I teraz koncentrujemy się na rozwoju tego sportu w regionie, żeby popularyzować go jak najwięcej, żeby takie miejsca powstawały jak tutaj. I mam nadzieję, że tych miejsc będzie z roku na rok przybywało coraz więcej i coraz więcej zawodników chętnych do brania udziału w rywalizacji.
Ciekawie wyglądała rywalizacja w klasie A. Zdecydowany lider Kamil Walczak w pierwszym starcie musiał niespodziewanie uznać wyższość Wojciecha Kozłowskiego.
Zwycięstwo w O M L-u, zwycięstwo nad takim chociażby jeźdźcem jak Kamilem Walczakiem, to fajny wstęp do dużej kariery.
No nie powiem, bardzo się z tego powodu cieszę. Chciałbym powtórzyć drugi wyścig tak samo, żeby wygrać go, albo chociaż za Kamilem być.
Ten tor ci leży wyjątkowo? No nie wiem, pytam zwycięzcę, no to chyba odpowiedź jest oczywista.
Nie no, po... zakręty mi się bardzo podobają, skoki nie, niektóre, ale nie powiem, że nie podoba mi się.
W drugim wyścigu Walczak okazał się bezkonkurencyjny. I to w wielkim stylu, bo został na starcie i na pierwsze miejsce musiał przedzierać się z ostatniej pozycji. Tym samym Kamil potwierdził swoją dominację w klasie A. W poprzedniej relacji rozmawialiśmy z bodaj najmłodszym uczestnikiem, no może na razie sympatykiem otwartych mistrzostw Lubelszczyzny. Teraz czas na najstarszego zawodnika. W metrykę nie zaglądamy. Dla ciekawostki dodamy jednak, że pan Ireneusz Stępień i jego żona to bodaj jedyna para na Lubelszczyźnie urodzona tego samego dnia. Uwaga! dwudziestego dziewiątego lutego.
Miałem kawałek dłuższej, takiej bardzo długiej przerwy, prawie dwadzieścia pięć lat. I po dwudziestu pięciu latach wróciłem z powrotem. Jednak ta atmosfera i motocykle, ten zapach, adrenalinka, spaliny, to jest to.
Właśnie o to chciałem zapytać. Jak to jest, że po dwudziestu pięciu latach z powrotem wsiada się na motocykl? Ba, nie jeździ się rekreacyjnie, jeździ się na zawody i się startuje, rywalizuje.
E, motocyklizm to taka nieuleczalna choroba, która powoduje nieodwracalne zmiany w mózgu dużych chłopców i to chyba tu o to chodzi. Jak się ktoś tym raz zarazi i naprawdę lubi to robić, to nie wierzę, żeby z tego wyrósł. Wiek tutaj nie ma znaczenia.
Zawody w Stanisławce już za nami, ale otwarte Mistrzostwa Lubelszczyzny w tym miesiącu będą miały jeszcze jedną odsłonę. dwudziestego czwartego października zawodnicy spotkają się w Albertowie. Nasze kamery będą oczywiście śledzić te zmagania. Do zobaczenia!